Moi specyficzni goście prosto ze Stanów Zjednoczonych. Dwa lata mieszkają w Polsce, tak? Już dwa lata jesteście?
Tak.
Jeden, jeden rok do mnie.
Ty jesteś dwa lata, ty jesteś rok.
Tak.
Przedstawcie się widzom.
Nazywam się Starszy Darowski, jestem misjonarzem z Kościoła Jezusa Chrystusa Świętych Dniach Ostatnich.
Jestem misjonarzem też, mam na imię Starszy Hanuman, a mam dwadzieścia lat.
Jak to się stało, że trafiliście do Białegostoku?
Właśnie e, jak zaczynamy misję, wypełnimy formularz, e, napisujemy, że, że no, jestem e, gotowy służyć na misji e, i mam pieniądze i, i tak dalej, że jestem zdrowy i, i ja mogę uczyć się języka i tak dalej. Potem wypełni, wypełnimy e, wniosek, wysłamy. E, kilka chyba miesięcy później otrzymamy, że, że dobra, jesteś powołany do, do gdziekolwiek, do Polski
Hmm.
Ale to nie wy wybieracie kraj, do którego wyjeżdżacie.
dla nas. Nie.
To jest od objawień właśnie, wierzymy.
Tak.
Ale to jest losowanie, tak? Że losują i o, no dobra, to ty, ty lecisz do
Bo właśnie
Właśnie
Polski, ty do Palestyny.
wy, bo wysłamy te listy do kworum dwunastu apostołów.
do przywódców Kościoła i my rozmyślą o tym a, i modlą się o tym i, i zdecydują, gdzie będziemy służyć.
Mhm.
Też powiedzmy, um, że mamy jakiś wywiad z, z biskupem właśnie, czy przywódcą i on sprawdzi, jeśli jesteśmy godni. Jeśli naprawdę żyjemy, tak mówimy. Bo <laughs> głosimy, głosimy właśnie i chcemy być hipokrytami.
Tak. Właśnie podobne do tego, jak, jak jesteśmy w Polsce, już mamy prezydent, prezydenta tutaj w Polsce i on zdecyduje, gdzie służymy przez, tak, w jakim mieście.
W jakim mieście? A sami chcieliście trafić do Polski, czy nie? Gdybyście mogli wybierać, to jaki kraj byście wybrali? Wybralibyście Polskę? Byliście gdziekolwiek indziej?
Ja, ja z, jak chciałem być na zewnątrz Stanów i ja zostałem.
Poza Stanami.
Tak.
Tak, poza Stanami.
I to było bez różnicy? Do jakiego kraju? No jest różnica między byciem na Białorusi, a, byłem, a byciem we Francji chyba, nie?
A,
No tak jest, ale, ale po prostu wiemy, że, że nie jest nasz wybór i wyboru, nie jest naszego wyboru i właśnie może być gdziekolwiek.
no,
Wierzymy, że, że jak to jest natchnione z decyzji, z decyzji, a wierzymy, że dobra, to, to gdzie jesteśmy potrzebni.
tak, w naszym kościele zawsze chcemy robić coś pod natchnieniem Ducha Świętego.
A ile macie wyznawców w Białymstoku?
Mm.
Prezent.
Tak, właśnie o, około,
To znaczy takich prawdziwych to, to kilka osób.
około, tak, chyba osiem.
Po prostu to nie, nie, nie jest bardzo dużo.
Osiem powiedzmy.
Czyli jest osiem osób mniej więcej.
O, około.
Około osiem osób, przy czym, przy czym no, są, są również zainteresowani, ale, no, ale było dużo, po prostu było ponad dwadzieścia osób, ale tak naprawdę to, to osiem do dziesięciu osób po prostu w tej chwili,
Przeprowadzili się.
To potrzebnych jest aż dwóch misjonarzy na osiem osób?
którzy...
Po prostu e, to jest różne gdziekolwiek, bo e, nawet Tutaj mamy, mamy dwa misjonarzy i uh, osiem osób. Gdziekolwiek może być dwa misjonarze i pięćdziesiąt osób.
A jacy są ludzie w naszym mieście, w Białymstoku? Bo wychodzicie, rozumiem, na ulicę, tak?
Tak.
Żyjecie normalnie, jak wszyscy inni ludzie, tak?
Hmm.
Tak.
Właśnie nasze, nasze życie jest proste, że jeśli nie mamy spotkania, jesteśmy na ulicy, czy pukamy do drzwi, rozmawiamy z ludźmi.
No.
Cały czas.
Ale to nie jest trochę, czyli to jest trochę tak jak, jak Świadkowie Jehowy, czyli chodzicie po domach, tak? To na
No,
Ale
tym to
tak.
nie są nie pełnotatowe.
polega? Nie są jak?
Pełnotatowe.
A, peł...
To, tak,
<laughs>
Na dwa lata,
cały czas jest tak,
pełnoetatowe.
cała doba chodzimy, powiedzmy.
pełna etat.
Czyli tak naprawdę jak kończycie tutaj jakieś no, swoje spotkanie, to wychodzicie do ludzi? Nie macie jakiegoś prywatnego życia swojego?
E, tutaj nie za bardzo.
Właśnie powiedzmy, że um, e-mailujemy do naszych rodzin uh, jeden raz co tydzień.
Raz na tydzień?
Tak.
Tak.
Kontaktujecie ze swoją rodziną, tak?
Tak.
Tak.
Tylko mamy jedną godzinę na komputerze, to wszystko.
A resztę czasu spędzacie tak naprawdę spotykając się z innymi ludźmi, tak?
Tak.
Tak.
Mhm.
I nie ma mowy o jakiejśkolwiek rozrywce?
Na przykład.
No na przykład obejrzenie meczu w telewizji, no.
A czasami może być, ale bardzo rzadko.
Nie.
Nawet bardzo, bardzo rzadko i to dużo jest, żebyśmy poznali e, kulturę miasta.
I to powiedzmy chyba jeden raz co dwa, tysiące, dwa miesiące.
Mhm. Bardzo rzadko, bo, bo <laughs> najważniejsze rzecz...
<laughs> Naprawdę jestem zaszokowany po prostu.
Właśnie najważniejsza rzecz jest to, że wierzymy, że, że nasze przesłanie naprawdę pomaga ludziom.
Jest warto głosić i ofiarować.
Ale to, bo rozumiem, że tylko dwa lata tak żyjecie. Jak wracacie do Stanów, to normalnie żyjecie, czy też zajmujecie się cały czas po prostu religią?
A nie cały czas, ale, ale nadal będziemy służyć w kościele. Na przykład e, przywódców, jak powiedzieliśmy, nie są płacone, też pracują i też służą w kościele. Na przykład biskup, jak on powiedział, on może być rolnikiem, on może być e, pracownikiem.
On ma żonę, rodzinę, swoją pracę.
Tak, ale, ale w niedzielę on jest biskupem.
A jak odbieracie Białostoczan, ludzi w naszym mieście? Są różnią się od Amerykanów? Jeżeli tak, to czym? No bo na ulicach wychodzicie, to spotykacie się z tymi ludźmi na co dzień, no bo to, to jest wasza praca, tak?
Hmm. No tak. Tak, tak jest.
Często ludzie myślą sobie, że jesteśmy świadkami Jehowy i od razu zamykają się.
Za dobrze trochę ubrani jesteście za Świadków Jehowych.
Dziękuję, dziękuję.
Tak. Za, zawsze u nas jest biała koszula, więc to może być widać.
I plakietki.
Tak. Ale w ogóle chyba ja nawet nie pamiętam <laughs> ludzi w Stanach tak dobrze.
Nawet.
Ale, ale mi się wydaje, że, że ludzie wszędzie są, są ludźmi.
E, I nie...
Ale no jak was odbierają tak na co dzień? Jak przychodzicie, rozmawiacie z nimi, no bo czasem też na przystankach jak stoicie, rozmawiacie, to jak od was odbierają?
Tak. No,
Bardziej negatywnie, negatywne to jest podejście?
myślę, że, że chyba bardziej, ale nie wszyscy. Dużo ludzi, no, no, je, jesteście dobrymi ludźmi, ale, ale nie interesuje się w religię.
Mhm. Aha. Cza- czasami słyszymy ludzi um, starszy, co to znaczy?
Tak.
E, jakaś sekta czy coś. Um, nie wiem.
A zdarzały się bardzo nieprzyjemne sytuacje?
Mm.
Musieliście na przykład uciekać, ktoś, ktoś chciał was pobić?
Nie, nie tak straszne.
Ja nigdy miałem, miałem problemu.
Ja też nie, nie miałem przez dwa lata nie tak straszne, tylko że ktoś powiedział, proszę nie, nie pukajcie do, do drzwi tutaj, w tej klatce, czy chyba w tej okolicy, ale nie było tak straszne, że, że uciekaliśmy, tylko że spokojnie, okej, dobrze.
Mhm.
Czyli ludzie w Białymstoku są tolerancyjni, można powiedzieć, tak?
W całej Polski.
O tak.
W całej Polsce, no bo byliście jeszcze gdzieś
W Polsce, w Polsce właśnie.
Tak, tak.
indziej, tak? Ty byłeś w Łodzi i tam tak samo było?
Tak.
Nie było żadnych problemów?
A, bardzo podobne do, do Białegostoku.
Jest taki sam w Katowicach, w Krakowie, wszędzie.
Tak.
Ale od zależy na każdego.
Tak. Chyba, bo słyszałem, że, że w innych miejscach e, ludzie bardziej zaakceptują e, umowę na spotkaniu, ale nie przyjdą. Tutaj w Białymstoku tak, nie, to rzadko u nas. Jak ktoś powie, że, że no będę.
To będzie, tak? Czyli są słowni bardziej.
Tak. Tak.
Macie żony?
<laughs> Nie.
Nie.
A chcecie mieć żony?
Po misji.
Tak.
A sp- spotkaliście jakieś atrakcyjne białostoczanki? Mieliście jakieś
Wszędzie w Polsce.
damsko-męskie spotkania, powiedzmy, tutaj w Białymstoku?
Bo nie mama. Bo jak skończymy misję, jak skończymy misję, to, to można, ale jak jesteśmy na misji, właśnie nie, nie szukamy.
Czy nie możecie? Podczas trwania misji macie celibat wtedy, czy nie?
E, tak.
Celibat, czyli nie można kontaktów fizycznych z...
Właśnie w, w naszym kościele nawet to, to jest cały czas e, przed, e, przed małżeństwem.
Czyli przed małżeństwem nie można uprawiać seksu, tak?
Tak.
Tak.
A ksiądz czy kapłan nie może przez całe życie, czy tak nie jest?
E, nie jest, bo tak jak powiedzieliśmy, przywódców są e, przywódców e, jak służą i nie cały czas. Na przykład biskup tylko jest biskupem przez chyba pięć lat.
I przez te pięć lat nie może mieć kontaktów fizycznych z...
Może być.
Może, czyli może mieć żonę, może mieć dzieci, tak?
Na przykład, na przykład prorok i apostołowie mają dzieci, żony.
Tak. Tak.
Zwykłe rzeczy.
Ale wy na misjach nie możecie. Czy możecie spotykać się z dziewczynami?
Nie, ale a, a,
Możemy, ale tylko aby rozmawiać o Ewangelii.
Tak, o, o religii.
A, żeby zrobić...
I, i jak, bo, bo jak, jak my jesteśmy na misji, jesteśmy no chyba, chyba za młodzi, tylko mamy dziewiętnaście lat, jak zaczynamy, i, i dwadzieścia jeden jak skończymy, ja mam dwadzieścia jeden, i jak wracam do domu, no proszę bardzo, szukam dziewczyny.
To, to wszystko. Ale też mamy zasady.
Tak, mamy zasadę na misji, że, że a, nie szukamy. Przez dwa lata nie szukamy. Okej, dobra, przez dwa lata. I oczywiście, że tak.
Nie chodzimy na randki. Ni nic.
Nie chodzicie, nie spotykacie się.
Nic.
Tak, ale, ale po misji, no to może być.
Tylko głosimy. <laughs>
I nawet jest, jest bardzo ważne dla nas, aby mieć rodzinę. Rodzina to jest bardzo ważne. Jak ktoś ma, ma żonę już, on nie służy na misji, bo jest bardziej ważne mieć rodzinę. Ale jak...
A wasza przyszła wybranka, dziewczyna, żona, mm, musi być y, tej samej wiary, czy może być...
Nie musi być.
Ale
Nie musi być mormonką, ale ab, aby ślub potrwa przez wieczność, um, to, to tylko może być w świątyni naszej.
dobrze, żeby było. Czyli ślub musi odbyć się w świątyni, tak? Nawet jeżeli jest niewierząca.
Nie, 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 nie musi być, bo to jest ślub na wieczność, ale może być cywilny, a, jak zwykły.
Chcemy, chcemy.
I, i ona może być poza kościołem, ale jak najbardziej chcemy, żeby ona byłaby członkinią kościoła.
Gdzie nauczyliście się tak dobrze mówić po polsku?
Tutaj.
W Polsce?
W ogóle tak. Mamy
Twarzą to twarz codziennie.
Ale mieliście do jakieś specjalne szkolenia wcześniej w Stanach?
tylko na dwa miesiące, jak zaczynamy misję, bo misja jest dwa lata, dwa miesiące e, zaczynamy uczyć się języka i też, i też właśnie e, w religii, tro, troszeczkę uczymy się w religii, e, żebyśmy byli pewni o, o tym, co mówimy.
A kto was uczy polskiego? Macie polskiego nauczyciela?
E, czasami pomagają, ale w ogóle to będzie e, przyszły misjonarz, który służy tutaj w Polsce.
Czyli który był wcześniej, tak?
Tak, na przykład jak ja wracam e, w czwartek, ja mogę szukać pracy tam e, w, w szkole misjonarzy, powiedzieć, no mówię po polsku, czy mogę pomagać.
A znacie jeszcze jakiś inny język oprócz polskiego? I angielskiego oczywiście?
E, ja nie, studiowałem troszeczkę hiszpańsku, ale, ale nie pamiętam.
Ja też po hiszpańsku.
Łatwiejszy jest hiszpański czy polski do opanowania?
A, polski, polski.
E, e, nie wiem, bo nie skończyłem <laughs> studia
Polski jest łatwiejszy?
Nie mieszkaliśmy w Meksyku.
hiszpańskiego. Tak, ale, ale no właśnie teraz jest bardzo, bardzo łatwiej.
Bardzo dobrze mówicie po polsku tak naprawdę. Jeżeli chodzi tylko o dwa, dwa miesiące uczyliście się w Stanach i
Dziękuję.
Mhm.
tutaj ty mieszkasz dwa lata, ty rok, no i mówicie naprawdę nieźle po polsku to.
Mhm. Właśnie nie każde, nie każde słowo rozumie, rozumiemy, ale pra- powiedzmy, że rozumiemy, o co chodzi ogólnie.
Tak. I, i musi być, bo, bo od razu musimy rozmawiać z ludźmi i powiedzieć, o, okej, okay, mówią do mnie, co mówią, okej, mam powiedzieć coś.
Znaliście wcześniej Polskę? Słyszeliście kiedyś o, o tym kraju?
Tak, ja mam polskie pochodzenie.
Tak.
Tak, ty masz polskie pochodzenie.
Staszek Darowski.
Ja lubię historię. Pols- Polska jest historycznym krajem.
Aha, czyli ty po prostu znałeś Polskę.
Nawet na B Y U, um, ten uniwersytet, ja oglądałem Katyń, ten film. Był jakiś pre- prezentacja. Prezentacja.
A jakie są znane nazwiska w Polsce? Z... Bo no, ty to masz jakieś tam korzenie, ale zapytam ciebie. E, kto jest najbardziej znany tak naprawdę z Polaków w Stanach?
Hmm.
Zanim tutaj byłeś, to wcześniej nigdy nie słyszałeś o tej Polsce, licząc historii, to są znane jakieś nazwiska?
Chyba Copernicus.
Kopernik?
Tak. Ale nie zauważyłem, że on był Polakiem.
<laughs> Nie wiedziałeś nawet, że był Polakiem.
<laughs> Tak, tak. Nie zauważyłem. <laughs>
A Lech Wałęsa?
Tak.
A,
A tylko kiedy ja słyszałem o Solidarności, kiedy ja dopiero byłem w Polsce.
Dopiero jak w Pol- do Polski przyjechałeś, to usłyszałeś o Solidarności.
Tak.
Wcześniej, wcześniej w Stanach nie słyszeliście o tym, tak?
mhm.
Ja nie.
A, o nim nie.
Nie, nie.
On, o nim nie słyszałem aż do.
A papież?
O, ja
Oczywiście słyszeliśmy o, o nim, ale nie uważyli, nie uwa uważyłem.
reżyser Roman Pol, jak się mówi? Roman Polanski.
Polanski.
Polański, a tak, no, ale no to on tam mieszka na co dzień.
Tak. O, na, o Chopin, tak!
Chopin.
Chopin.
Wspominałem. Nawet ja zagrałem na pianinie.
Chopin.
Tak, tak.
Tak, ja znam Chopin przed misją. Wspominałem, dzięki.
<laughs> Dobra, dziękuję bardzo. Eee, specyficzni goście prosto ze Stanów Zjednoczonych. Ty już niedługo wracasz do Stanów, tak? A ty jeszcze rok zostajesz u nas w Polsce w Białymstoku.
Rok, tak. dziesięć miesięcy powiedzmy.
Dziękuję wam serdecznie.
Dziękujemy.
Dziękuję państwu.